Jeżeli nic się nie dzieje, to można ją ściągnąć i przeznaczyć na inne wydatki w dniu 31 grudnia roku budżetowego.
I teraz.
I następnie oświata i wychowanie.
To może przejdźmy dalej.
Szkoły podstawowe.
Popieram.
Wydatki ogółem 7 772 531, z czego program unijny Internet Szansa dla Ucznia, to jest w ramach dotacji dla Urzędu Marszałkowskiego 5158, budowa hali gimnastycznej Wielka Wieś 501 tysięcy, środki z Rady Sołeckiej 1000 zł i potrzeby szkół ogólnie. Tutaj potrzeby 7 265 373 zł.
A jak tu jest na przykład, bo teraz będziemy przechodzić dalej. Oddziały przedszkolne to jest 413, tu jest, a przedtem mi mówili, że o 300 coś, że takie są koszty utrzymania przedszkoli.
A to są oddziały przedszkolne.
A przedszkolne.
Szkoła.
Już,
Zerówki.
już.
Czyli wychodzi prawie 3 miliony.
Dziękuję, nie tłumaczcie mi wszyscy, bo dziękuję.
Czyli przedszkola biorą 3 miliony.
Na te oddziały przedszkolne 413 621. Następna pozycja przedszkola 2 486 630 i w tej kwocie zawiera się dotacja do przedszkoli niepublicznej, tutaj mam na myśli Tarnów i
Bo dzieci z terenu naszej gminy korzystają z przedszkoli niepublicznych
Tam, gdzie idą, aha.
w i w Sufczynie.
w Tarnowie mamy obowiązek
Czy nie jest przedszkole niepubliczne?
pokrywać
Gdzie?
Potrzeby przedszkoli łącznie 2 362 292 zł. Rady Sołeckie przeznaczyły 1000 zł. Przedszkole Olszyny inwestycja z roku 2011 100 338, proszę.
Tu jest pytanie przy tym, Przy tym na przykład, jeżeli ktoś dziecko ma w Tarnowie czy gdzieś w niepublicznym tym przedszkolu, no a jak nam tak na przykład znajdzie się taka grupa ludzi, że po prostu jadą do pracy, im wygodnie, mają samochód, zabierają, czy my mamy obligatoryjnie obowiązek wszystkim zwracać, bo to jeżeli by tak na przykład no była taka grupa większa, no to uderzy nam w budżet bardzo ostro.
Ale Niestety mamy obowiązek dopłacać, czyli my nie dajemy pieniążków rodzicom, tylko po prostu dajemy na gminę.
Bo z drugiej strony, bo z drugiej strony mamy sytuację taką troszeczkę po prostu jakaś, ja nie wiem, tego nie mogę zrozumieć. Jeżeli z innej gminy przychodzą dzieci do naszych przedszkol, To gmina nie płaci. Bo mamy No ja rozumiem, no ale to jest tak samo, nas to kosztuje utrzymanie.
Bo to są przedszkola publiczne. Takie są przepisy.
Tarnów wie prywatnym, ile mamy zapłacić, a my tu po prostu nie bierzemy nic.
No, bo do niepublicznych.
Ale w Tarnowie już będzie 4 przedszkola mniej.
A teraz 4 mniej, likwidują 4
Już będzie 4 mniej przedszkola.
Bo panie, <clears throat> szanowni państwo, <clears throat> na przykład chyba, o ile dobrze kojarzę, w Łoponiu czy w Biadolinach do
przedszkola w Tarnowie teraz. Będzie awantura jak nie wiem. 4 przedszkola likwidują w Tarnowie.
W Biadolinach i w Łoponiu taka
przedszkola. I w Łoponiu.
Ale teraz bo to utworzyli to niepubliczne, także chyba już nie ma.
sytuacja jest.
Ale wiem, że były dzieci spoza naszej gminy i czesne, które rodzice wpłacali
Są.
Są wyższe.
za dzieci
Jest wyższe.
Są większe.
spoza gminy, były wyższe. Oni powiedzmy wiedzieli, że my ponosimy znacznie wyższe koszty i tutaj ci rodzice czuli się zobowiązani
4 przedszkola zamkną. Nie wiem ile szkół w Tarnowie.
Ale płacą, tak?
i płacą.
Płacą, płacą.
Tak. To znaczy, no na pewno nie pokrywa to w pełni kosztów ponoszonych, ale
40 urzędników z Urzędu Miejskiego.
Pani skarbnik, mam pytanko. Stołówki szkolne Wielkiej Wsi, gdzie są wrzucone?
Ale to spokojnie, spokojnie. Jeszcze
Ale
Po kolei, dobrze?
temat tak.
ja już myślałem, że dojechaliśmy. No. Dobrze.
Musimy porozmawiać na temat przedszkola w Olszynach, bo te 10 tysięcy to pan burmistrz najlepiej wypowie, że 100 tysięcy, przepraszam.
100 tysięcy.
Ale to jest tylko, to jest z tego roku, co przeszło, to jest na adaptację.
Z tego roku, no. I mamy obiekt wybudowany i co z nim będziemy robić?
I nie ma tu w planie nic.
Szukać trzeba chętnego, żeby wziął przedszkole niepubliczne.
Jest.
A dlaczego?
A ty nie znasz budynek przecież.
Ale jak szukać?
To jest niewypał.
To znowu umowę trzeba zmienić, no.
No to tylko na dokończenie inwestycji, ale nie na wyposażenie, ewentualnie rozrób i tak dalej.
Bo ja cały czas mówię, że trzeba było zrobić to na mienie komunalnej gminy, wybudować i koniec.
No ktoś podpisał umowę.
No Jezu, no znowu nie my.
Na 25 lat jest podpisana umowa.
No znowu nie my.
To niech pan burmistrz
No ale,
To znaczy,
wytłumaczy wszystkim.
no.
drodzy Państwo, jak wygląda sprawa przedszkola w Olszinach?
No zastaliśmy to, słuchaj, Jacek, zastaliśmy to. Zastaliśmy to, podpisywałeś umowę, głosowałeś tę umowę?
Praktycznie wykonawca by skończył tą inwestycję, ten remont, te roboty adaptacyjne, gdyby nie nasza prośba, że po prostu nie mamy pieniędzy na zapłacenie tego.
No. No. No i co?
No jak?
Więc
Przetarg przeprowadzony, a potem wyszło, jakie są nieprawidłowości w specyfikacji.
ponoszenie jeszcze dodatkowych przez wykonawcę kosztów typu panele, trzon kuchenny i tak dalej i budynek,
Byłeś wtedy, miałeś to
Proszę, dotyczy przetargu.
w którym nic się nie będzie
No.
Popatrz na datę.
działo, niebezpieczeństwo, że ktoś tam wtargnie,
No zgadza się. No ktoś to załatwił.
zdewastuje i tak dalej. Co więcej, ewentualna wilgoć, która może z panele rzucić. Powiedzieliśmy, wstrzymujemy się i na wiosnę kończymy tą robotę, tam jest bardzo niewiele do zrobienia i temat jest zakończony. Drodzy Państwo, no jest to coś, co no mamy takiego prawdziwka i co dużo mówić. No, musimy się teraz zastanowić. Ani nie mamy na wyposażenie tego, to jest jeden temat. Tutaj mówi się, jest w Olszynach działeczka, którą można sprzedać. Na pewno ta działka sprzedaż tej działki nie pokryje kosztów, jakie są potrzebne na wyposażenie tego przedszkola.
Kolejny temat to jak zacznie przedszkole funkcjonować, to zacznie generować koszty, bo wiadomo, no to pomalutku się
Może czterogodzinne.
Ale teraz też generuje, bo trzeba utrzymać.
zacznie. No generuje, to znaczy do miesiąca października włącznie wszystkie koszty za media płacił wykonawca, pomimo że mógł to wcześniej skończyć, płacił Sakłak i tutaj z panem Krzyśkiem myśmy się
Aha.
No on jest taki dosyć.
elegancko dogadywali, ponieważ przyszedł ostatnio, on nam przepsuwa te terminy i tak dalej, no my też w jakiś sposób musimy rozumieć, że ktoś nam idzie na rękę, w związku z czym począwszy od miesiąca listopada rachunki za gaz, to znaczy tam kocioł jest włączony na to minimum tylko, żeby się ten, no już nie będziemy refakturować na niego, tylko będziemy my pokrywać. Nie są to jakieś koszty horrendalne, ale mówię, no trzeba zastanowić się, co dalej z tym przedszkolem. To znaczy powiem tak, przeznaczenie budynku nie zmieni się, bo wiadomo, tu nie ma mowy, żebyśmy cokolwiek innego zrobili, powiedzmy te sanitariaty i tak dalej, układ pomieszczeń i ten wyposażenie jest przygotowane stricte pod przedszkole i tu na pewno nic innego nie wymyślimy jak przedszkole. Uważam, że no, złotym wyjściem byłoby, gdyby znalazła się osoba, która by chciała otworzyć tam przedszkole jako przedszkole niepubliczne. Wcześniej wiązałoby się to,
Która to jest świetlica?
Ale to nie nasze jest.
wcześniej wiązałoby się to z prowadzeniem rozmów z kurią na wyrażenie zgody na poddzierżawienie tego obiektu.
To jest poza oświatą. Pozostałe zadania. Edukacja jakaś.
Ja myślę, że tutaj nie powinno być problemów, bo nic się nie zmienia co do przeznaczenia.
No to nie, nie ta.
Tylko że jest tak.
Nie wiem.
Już od
Tu jest
Zaraz zobaczę.
podpisania tego porozumienia to już jest trzeci rok.
placówka wychowawcza. Tu jest.
Oddamy czwarty, ale umowa jest podpisana tylko na 10 lat.
Na
Gdzie to
Na
25.
pokazywaliśmy?
25?
Tak. Pod tym względem
To jest zabezpieczone.
Na 10 jest podpisana.
Na 20.
Nie, to
Na 10.
Ksiądz proboszcz mówił, że na 25.
ja to...
Na 10 z rocznym wypowiedzeniem.
To w końcu na ile?
Proszę skorygować.
dokładnie jest podpisana na 20. Ani 5, ani 10, tylko 20.
To znaczy, drodzy Państwo, ja dotarłem do tej umowy, kiedy któryś z
No to już wiadomo jest. Tak.
Od rozpoczęcia.
panów tutaj podnosił ten temat, tylko dzisiaj naprawdę nie pamiętam już, ale
Wiesz co? Przy
No jeżeli to jest,
możemy sięgnąć.
podstawowej tu
to...
Jest umowa użyczenia u
jest taka druga
No to powinno w koszty szkoły iść.
nas podpisana przez obydwie strony i
Nie wiem, nie wiem. Ja
No.
parafowana przez kurię.
przypuszczam tylko, nie wiem.
Ale inny problem, panie burmistrzu, bo jeśli by się znalazła taka chętna osoba do prowadzenia, czy ona będzie w stanie jeszcze doposażyć to przedszkole, żeby funkcjonowało? Co wtedy?
To znaczy,
Czy
panie radny, jeżeli by się znalazła osoba, która podjęłaby się trudu, powiedzmy, prowadzenia takiego przedszkola, niech się do nas zgłosi, tu wspólnie podejmiemy decyzję, czy jeszcze wyasygnujemy kwotę jakąś tam na doposażenie tego, wynajmujemy to i niech służy to
Ja nie wiem, czy to może być w szkole, bo to nie jest edukacja, tylko to jest opieka wychowawcza, taka świetlica. Godzina jest zupełnie inna, to jest
No i to I komu on wtedy
społeczeństwu.
To nie jest godzina nauczycielska.
w takim przypadku, jeżeli to prywatny podmiot weźmie i komu on, czy to w formie czynszu, czego będzie płacił, czy my po prostu robimy podobnie, jak zrobili tymi ZOZ-em Tuchowskim.
Dobra, ale to jest szkoła czyli to w koszty podstawowe powinno.
Panie Jerzy, że tu jest temat
Oddaliśmy lokal, wyremontowaliśmy i oddajemy za darmo.
Ja uważam, że tutaj oddanie za darmo to nie jest tak do końca, bo przecież myśmy tam ponieśli koszty i to trzeba byłoby się zastanowić, za jaką kwotę czynszu byśmy to wynajęli.
No. Proszę? No, ja mówię.
To trzeba byłoby się nad tym zastanowić.
Bo to nie mamy nic do
Tylko że spokojnie, na razie to tak gdybamy.
Oczywiście.
Dobrze, a co będzie, panie burmistrzu, jakby my nie znaleźli takiej osoby do prowadzenia? No, musimy coś z tym obiektem zagospodarować.
znaczy, Najgorsze jest to, że drodzy Państwo, no, nie wiemy, ile tam dzieci przyjdzie. I to jest najgorsze, bo doliczono się 17 dzieci, które nie do końca zadeklarowali rodzice przyjście i od tego trzeba zacząć.
Jeszcze nie do końca.
No to jakie było rozeznanie robić remont?
I teraz, drodzy Państwo,
I Sukmanie, i
Nie, nie.
Jeśli Roztoka zasila.
Tam jeszcze Roztoka może zasilić, tylko pytanie, jaki my by interes jako
Woźnie,
Drodzy Państwo, teraz kolejne pytanie. Jeżeli to będą dzieci spoza naszej gminy, przyjdą na 5 godzin, zresztą podejrzewam, że tam większość będzie zdania, że da dzieci na 5 godzin, bo po co płacić, więc całe koszty związane z funkcjonowaniem tego przedszkola
No ale panie burmistrzu, ja wrócę. Myśmy tutaj na sesji w marcu albo w kwietniu, ale to radny z Olszyn będzie wiedział. Pani dyrektor obiecywała, że wszystkie środki są zabezpieczone na utrzymanie, na wyposażenie, że rodzice będą się zbierali. I nagle ja się teraz dowiaduję, my się dowiadujemy, że budynek przez cały rok będzie pusty, bo nie ma pieniędzy naliczonych. No to znowu ktoś nas okłamywał, panie burmistrzu. No.
Panie radny, nie, tak nie było absolutnie. Nie było.
No jest w protokole. Jest pani dyrektor powiedziała, że wszystko zabezpieczyła.
Grosza od początku na wyposażenie nie było na 100%.
Czyli nam nie powiedziała do końca.
Nie było na wyposażenie. Nie było nigdy na wyposażenie.
Nie, nigdy. Od początku
Ale nie, przepraszam, może źle sformułowałem, ale powiedziała, że od września ruszy przedszkole. O, może tak.
Myśmy liczyli na ewentualnie środki zewnętrzne, żeby powiedzmy mieć pieniądze na wyposażenie.
Bo od początku było, że nie ma na wyposażenie.
No to po co było ruszać?
Jacek, a to dlaczego się mnie o to pytasz?
To znaczy,
No bo my ciągle coś ruszamy, a pieniądze uciekają.
W tej chwili, bo tam jednak są dzieci i pójdą do tego
Pytam cię, miałeś wpływ na to, żeby to
Ale panie radny, panie Jacku,
Miałem.
Nie miałem.
żeby pan miał świadomość, że my w przypadku przedszkola w Olszynach to procent zaawansowania w grudniu tamtego roku był już, tam już wykonawca był, tam już się działo, myśmy nie mieli tu jako ta rada żadnego
No mówię, o tym samym rozmawiamy.
Myśmy w spadku dostali przedszkole.
No, a byli radni.
No panie,
Ale
Dobra, proszę Państwa.
Dobrze.
To jeszcze konkluzja, panie burmistrzu. Czy będą jakieś ruchy, czy nie? No, żebyśmy...
Tektoniczne.
To znaczy na pewno ten budynek musimy zagospodarować, bo uważam, nie możemy sobie pozwolić, że będziemy ponosili koszty na ogrzewanie tego budynku, a budynek będzie stał pusty. I będziemy, co więcej, będziemy drzeć, żeby ktoś go nie zdewastował, żeby ktoś się nie wkradł i ten, tylko musimy no tutaj tak ustawić to wszystko rozsądnie, żeby nie ponosić kosztów, bo mamy.
Niech ktoś bierze przedszkole
Znaczy no faktycznie, jakby ktoś się podjął prywatnie, to jest jeszcze możliwość, bo są bardzo duże środki unijne do uzyskania, bo ta pani, która ja rozmawiałam z tą
Jakoś ciągle nam uciekają pieniądze. No. Nie mogę zrozumieć, nie mogę.
Ja też nie mogę, ale wkurza mnie, że nie mamy na to
mówię, że faktycznie były bardzo wielkie schody, ale mówię, jest to, że bardzo
Mamy.
Nie mamy.
Mamy.
Popatrz, byliśmy, to ile już było zrobione?
Mamy.
Ja gdzieś pamiętam słowa szefera.
To naprawdę
Na wszystko jest, tu będzie zrobione, będzie to tyle i tyle dzieci. Już nie pamiętam, ale dużo w każdym razie.
No kto to mówi? Pani dyrektor mówiła.
Nie,
Więc na pewno to jakieś
No.
Był tam z nami, to szefer to wszystko nam mówił.
pieniądze musiało Ale jeżeli ktoś się nie znajdzie prywatny, to też nie możemy zostawić takiego zaciętego.
No myślę, zakładaj przedszkole niepubliczne w Olszynach.
Ojejku, ja bym wolała coś publicznego, ale nie przedszkole.
Nie może, bo jest radny, nie może założyć.
Może.
Przerywamy, a
Nie, niepubliczne może.
To w takim razie
Publiczne tylko nie.
Działalność gospodarczą może prowadzić jako radna.
Nie ma pieniędzy na od września
Może założyć. Ale wtedy
Ale na mieniu, nie może na mieniu komunalnym gminy.
tego roku, No nie Czy będzie jakaś pomoc, czy będzie jakieś kroki podejmowane tu przez odpowiednich pracowników
Nie może. Bo to jest mienie, teoretycznie nie jest to mienie komunalne, ale wchodzi jak gdyby, prawda, no. Nie może.
Ale to mienie nie jest komunalne, tylko proboszcza.
Panie Rysiu, jeszcze raz mówię, wszystko będziemy robić. Ja Państwu powiem, że już rozmawiałem z osobą, która niegdyś była zainteresowana przedszkolem i pani mi powiedziała tak, że gdyby to było w Wojniczu, to na dziś temat kupuje. No ja mówię, no jakbym miał Wojniczu, to bym proponował Wojnicz. Na razie zaproponowałem Olszyny. No mówię, że sobie przemyśli. No.
A może przychodnie tam otworzyć, no.
Dobra, jedź.
Ja w przedszkolu 60 dzieci.
Panie Ryśku, panie radny, ja jedno powiem.
Albo aptekę.
Na pewno wszystko będziemy robili, żeby od września przedszkole zaczęło funkcjonować.
No.
Tyle, że od razu mówię o prawdopodobieństwo przyjmowania kogokolwiek z zewnątrz do tego przedszkola, mam na myśli osoby do obsługi, jest bardzo znikome, bo mamy albo będziemy mieli nadmiar pracowników.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo, pani skarbnik dalej.
Rozdział 801.10 gimnazja, 4 546 030 zł, w tym Rady Sołeckie 2000 przeznaczają.
Dział 801.13 dowożenie uczniów do szkół 456 967. Dział 801.14 zespół obsługi ekonomiczno-administracyjny szkół 388 564. Dział 801.46 dokształcanie nauczycieli kwota 72 974.
To strasznie dużo idzie na dokształcenie tych nauczycieli.
Bo to jest, to wynika z przepisu.
Przepis mówi. Musi się odłożyć, ale musi się to.
Musi to być w budżecie.
Tak, tak, musi to być.
Ale na początek budżetu musi być zaplanowane.
Musi być.
Tak, ale rzadko nauczyciele z tego korzystają.
Można nie puścić, ale musi być.
Musi być, tak.
Dział 801.48 stołówki szkolne, kwota 356 805. Tutaj pan radny miał pytanie.
A no właśnie. Te stołówki, one są włożone w gimnazjum czy w szkoły podstawowe?
To one są tak jakby odrębnie tutaj.
No ale to są szkoły podstawowe, czy generują koszty szkoły podstawowej?
Nie, to jest
Powinny generować koszty
Tu masz
One są
szkoły.
napisane jako gimnazjum.
księgowane zupełnie na innej pozycji. One
One są w osobnym
A dowożenie dzieci?
Też oddzielnie.
Dowożenie dzieci też jest osobne.
No ale to też generuje koszty szkoły podstawowej, a są w gimnazjum.
Ale jest rozbite.
A później się bilansuje oświatę.
A dalej, a przepraszam, bo dalej jest tam utrzymanie świetlicy 226. To jaka to jest świetlica? Przy szkole, przy gimnazjum czy przy remizach? To jest pozycja 85 401.
854. To jest świetlica w Wojniczu.
Która świetlica?
W szkole podstawowej.
No to znowu koszty zwiększają się szkoły podstawowej, czyli pani dyrektor znowu ukrywa koszty rzeczywiste szkół. No.
To idzie w oświatę wszystko.
No tak, no bo tutaj przerzucamy z tego konta na tego, a to wszystko idzie do jednego worka.
Ale całość planu finansowego obejmuje nie tylko dział 801.
Ja wszystko rozumiem, tylko na spotkaniu z dyrektorami mówiło się, że koszty szkoły podstawowej nie generują, a tu się okazuje, że generują koszty. No.
No to tak jak przy straży.
Są tylko ukryte na innych kontach.
Tyle, tyle na
To znaczy-
No.
straż, kierowcy tyle i tyle.
Panowie, drodzy Państwo, zrozumcie, nie ma możliwości innego rozpisania.
Ja też, ale ja to rozumiem, panie burmistrzu, tylko niech nas nie wprowadzają w błąd, że te koszty nie są włożone w szkołę podstawową. One są w szkole podstawowej.
Tu chodzi o to teraz, że jeżeli
No.
Przy zbilansowaniu, tak?
zostaniemy
I nagle się okazuje, że utrzymanie ucznia w szkole podstawowej jest o te 200, 500 i 300, czyli o milion złotych wyższe. No, no tak wychodzi z tych cyfr. No.
No ale przecież tam były przychody ze stołówek też.
No ale panie Jacku, ale to jest dokładnie tak, jak mówił burmistrz na początku o gimnazjum w Wojniczu, że jest koszt dowożenia orlika, dowożenia dzieci niepełnosprawnych i efekt jest taki,
No ale tam jest mała suma, no.
Ale
Panie Robercie, no.
Dużo jest nauczania Jacek, jest bardzo dużo nauczania.
Tak, ale dobrze, ale wy nie rozumiecie, o co mi chodzi.
Jest tak. Ja wiem, o co chodzi.
Panie radny,
No to jak wiecie, no to dlatego mówię, rzeczywiste koszty, rzeczywiste koszty
Pan
Pan Jankowski do
utrzymania, no.
Nie, bo słuchajcie, bo ja naprawdę w tej chwili nie rozumiem czegoś.
Przepraszam bardzo.
I dyrektorzy mają rację, bo te rzeczywiste koszty utrzymania dzieci.
Jedno zdanie, Bardzo proszę pan radny Wróbel.
No.
Znaczy ja wiem, o co chodzi, jaka jest intencja radnego. To znaczy chodzi o to, żeby koszty były tak wyliczone, żebyśmy mogli z wszystkich kosztów wyliczyć na jednego.
Dokładnie. No może źle się... Dziękuję za poprawkę.
Bardzo proszę pan radny, zaraz pani.
No, źle się wysłowiłem. O.
Szanowni Państwo, ja bym bardzo prosił o nie gadanie między sobą, bo to jest lekceważące dla reszty pytającego i odpowiadającego.
Rok temu jak robiliśmy tą sesję objazdową tam przy stołówkach i pamiętam dokładnie, była taka deklaracja, że będzie przyjrzenie się tym działalnością, tym stołówkom i próbowanie zmniejszyć tych kosztów, które by gmina ponosiła, żeby to czy opłaty dodatkowe, czy wydzielić tę grupę dzieci, która naprawdę potrzebuje wsparcia od gminy, od nas, a resztę, żeby w miarę możliwości więcej partycypowała w tych składkach.
Znaczy, drodzy Państwo, panie radny, podwyższono kwoty opłat za obiady dla nauczycieli, podniesiono kwoty dzieci, tam chyba coś tam też, no to powiem za chwileczkę. Powiem tak, w przypadku między innymi stołówki w Wielkiej Wsi zredukowano zatrudnienie osób, które w kuchni pracują, bo doszedłem do wniosku, że jest za dużo. Odchodziły pani sprzątające tutaj ze szkoły podstawowej w Wojniczu. Przesunęliśmy panią z kuchni z Wielkiej Wsi na sprzątaczkę, nie przyjmując nic. Powiedzmy, ta została utrzymana w pracy, nie zwalnialiśmy ją, ale sprząta, a nie a uważaliśmy, że tam jest no za dużo tego.
Bardzo proszę pani radna
Ja mam pytanie, ile kosztuje obiad dla dziecka, dla nauczyciela i czy osoby prywatne mogłyby sobie też na przykład kupować obiady i jaki to by był koszt?
Mogą.
W ten sposób gmina nie mogłaby zarabiać. Czy nie można by w ten sposób jeszcze jakoś to wszystko dociągnąć?
Ja może powiem, jakie są koszty, bo tylko proszę teraz, bo nie chciałbym, bo tylko proszę mnie dobrze zrozumieć, że nie pamiętam z ilu na ile dokładnie. To jest rząd wielkości, ale o ile dobrze pamiętam, bo płacę dzieciakom obiad, w związku z tym obiad dziecka dzisiaj to jest 2,70. To jest 2,70 obiad dziecka.
No
Natomiast obiad nauczycielski w zeszłym roku, o ile dobrze pamiętam, był 3 zł, a dzisiaj jest to 7. Ja nie korzystam z tych obiadów, ale jest 7 na 99 z przecinkiem. Nie chciałbym, żeby Państwo odnieśli, że jak tam jest 7,20, to że znów coś tam zataiłem. Ale jeśli chodzi o dziecko, to jestem pewien, no bo jakby z miesiąca na miesiąc dwójce dzieci te obiady opłacam. W związku z tym, że faktycznie te obiady nauczycielskie były w takiej cenie, tutaj pan burmistrz w zeszłym roku podjął decyzję, że to jakby i z tego co wiem, no to ta suma oczywiście nie wiem, czy w 100% jest w stanie zbilansować, natomiast oczywiście po prostu te obiady urealniono.
Natomiast oczywiście wiem, że duża jest też grupa obiadów, bo to nie jest tak, że wszyscy płacą i korzystają, natomiast oczywiście jest część obiadów płacona z GOPS-u, prawda?
I przez Caritas. I przez Caritas.
To są oczywiście
O to nie pytam, to jest oczywiste.
Dwudaniowy czy jednodaniowy?
Dwudaniowy.
I teraz jeszcze pytanie, czy osoby prywatne, gdyby poszły sobie, mogą kupować i też za 7 zł?
A tego pani Ireno nie
No moje takie pytanie.
Drodzy Państwo,
Ja pytam tylko.
Zaprowiantujemy się.
Państwo, no,
No bo
temat jest ciężki, bo ja uważam tak, że no na pewno za 7 zł na mieście nikt obiadu nie
można jeść.
Nawet najtańszy bar w Tarnowie przy kanalizacji to 9 zł.
Ale proszę Państwa, dla porównania, dzienna stawka żywieniowa, śniadanie, obiad i kolacja ucznia w internacie, to już są dorosłe chłopaki, wynosi 9 zł. Za 9 zł jedzą śniadanie, obiad i kolację. I dobrze, że udało nam się właśnie chyba z 8,70 czy z 8 już tam na te 9 zł podnieść. A już na 10 to już w ogóle jest ciężko, bo uczniowie pokrywają koszty tylko i wyłącznie wyżywienia w internacie.
Czyli
Całość utrzymania internatu to jest koszty No, ale 9 zł, Irenka, to wiesz,
Ale to jest inna sytuacja.
to jest niewiele. Aha, jeszcze panie burmistrzu, jeśli chodzi o oświatę.
To znaczy ja powiem tak, pani radna, że pani Irenko, moje zdanie jest takie, że no nie możemy osób postronnych wprowadzać do szkoły na stołówkę, to jest jedno, a po drugie ja jestem zdania, że powinniśmy wszystko robić, żeby wydawanie tych obiadów sprowadzić li tylko do dzieci.
Znaczy
Do dzieci, bo po prostu uważam, no nauczyciele, no dobrze, ja też mógłbym sobie jeść za 7 zł na obiad, przepraszam bardzo.
9 zł.
Dobrze, bardzo proszę pan radny Filipek.
Panie burmistrzu, ja mam taką prośbę, bo za 2011 rok oświata wydała 16 milionów 157 tam z groszami. Na ten rok oświata zaplanowała 14 milionów 851 i tam groszami. Panie burmistrzu, pan nam powiedział, że niedoszacowana jest oświata i wydamy 18,5. Ja tu widzę na ten rok, co przyjdzie, 16 553. I czy jeśli my nie rozwiążemy szkół, to wychodzi na to, że dalej 18,5 wydamy. Czyli znowu ta cyfra jest niedoszacowana. Czy to jest prawdziwa cyfra? Czy ten no, zespół nam dobrze przygotował tą kwotę, czy nie? Bo ja widzę, no, bo ja widzę, że tak, poszły regulacje i to dosyć wysokie we wrześniu. Teraz nam uciekły te wyrównania, bo to coś dostanie i zostaje 16 500, tyle co w 11. Coś mi tu nie pasuje, panie burmistrzu. Czyli ja bym prosił, Prosił, żeby no znowu urealnić tą cyfrę, no.
Pani skarbnik odpowiada.
Do kwoty 16 553 419 należy wliczyć jeszcze dział 854, bo to jest też łącznie oświata.
No, świetlice szkolne.
Plus jeszcze część środków z pomocy społecznej, to są te dożywiania wszystkie.
No to będzie 17.
Te
No ale brakuje mi do 18,5.
No 18,5 w tym roku raczej nie będzie.
No, panie burmistrzu, pan powiedział, że dojedziemy do 18,5 w oświacie.
To znaczy- Mówimy o roku 2011. O 2011. Drodzy Państwo, w ciągu 3 miesięcy, od 4 miesięcy, wprowadzając pewne zmiany w ilości oddziałów w szkole wojniczej, już mamy konkretne efekty. Ja uważam, że my musimy się, że tak powiem, przyglądnąć tej siatce godzin bardzo szczegółowo i liczymy tu na oszczędności. Nie ma
Przepraszam bardzo, panie burmistrzu. Proszę państwa, ja bym naprawdę prosił, że jeżeli zadajecie pytanie, to nie w powietrze, to chciałbym, żeby wysłuchać po prostu. Przynajmniej wysłuchać, bo za 2 minuty będzie w następnym dziale dokładnie to samo pytanie. Proszę kontynuować.
No tyle było tylko wyjaśnienia.
Pani skarbnik.
I tyle.
Jedziemy dalej. Rozdział 801.95 pozostała działalność, Fundusz Socjalny Emerytów 59 297. Rozdział 851 ochrona zdrowia.
To jest ten fundusz,
Co to jest, no właśnie, emerytów?
To jest obligo.
Obligatoryjny odpis każdej.
Także
To jest z ustawy o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych.
Ja już wyjaśniałam, dopytywałam, czy to musi być.
Starają się potem, dostają zapomogi zdrowotne, dostają talony, dostają wszystko.
Znaczy nie ukrywam, że przy konstruowaniu powiedzmy tego budżetu, pierwsze co pani, jednej z pozycji, którą pani skarbnik, że tak powiem, na czerwono zakwestionowałem, to był ten fundusz, ale później zostałem wprowadzony na ziemię, że musimy go tworzyć.
Obligatoryjne. To jest obligatoryjne.
Dziękujemy, proszę bardzo.
Ale to wynika z ustawy.
Tak, to po prostu nie jesteśmy w stanie.